NFL24.pl zaprasza na Pick Six. Największą w Polsce dawkę wiedzy o futbolu amerykańskim.
Czas na ostatni podcast w tym tygodniu poświęcony lidze akademickiej NCAA. Zapowiemy, na co trzeba dzisiaj zwrócić uwagę. Opowiemy także o spotkaniu, które już za nami w nocy z piątku na sobotę, a więc spotkanie Stanfordu z Waszyngtonem. Jest z wami duet Karol Potaś, Grzesiek, dzisiaj odbyło się w nocy jedno już ze spotkań.
I Grzegorz Kowalski.
Ty go nie oglądałeś, ja go oglądałem, ale opowiedz może o tym, jakie ono miało znaczenie dla rozgrywek, bo Stanford przed kolejką notowane było na miejscu 7, a Waszyngton na miejscu 10. Obydwie drużyny niepokonane. No i chyba te spotkanie miało duży ciężar gatunkowy, jeszcze przed rozpoczęciem.
Kibice krytykowali to wysokie miejsce Waszyngtonu i nawet po meczu z Arizoną wygranym w dogrywce było to samo, że Waszyngton jest zdecydowanie za wysoko, że balon jest napompowany do granic możliwości, no ale jak widać ta defensywa Waszyngtonu sprawdziła się i jest to drużyna, z którą będzie się trzeba liczyć, a już za tydzień czeka ich klasyk z Oregonem.
Tak, dodatkowo z Oregonem, jak wspominali komentatorzy w telewizji, nie wygrali zawodnicy Waszyngtonu 10 lat. To jest naprawdę świetna okazja do tego, by się odbudować, bo a propos już samego meczu, to było coś niesamowitego.
Bardzo dużo.
Defensywa Waszyngtonu robiła kosmiczne rzeczy. Potrafiła wyłączyć praktycznie z gry McCaffrey'ego, najlepszego running backa w NCAA, albo drugiego najlepszego po Leonardzie Fournette. No i wydaje się, że ta ekipa naprawdę ma niesamowitą szansę nie tylko już na kolejne zwycięstwa, ale może nawet na coś więcej, bo też komentatorzy o tym wspominali, że stworzył się taki świetny skład, że w sumie gwiazdy nie były aż tak mocno znane wcześniej przed rozpoczęciem rozgrywek. Nikt na nich aż tak bardzo nie stawiał, a oni potrafili, no przeciwko, bo te zwycięstwa ich, tak jak mówisz, w ostatniej kolejce było po dogrywce, nie były tak bardzo przekonujące i wielu też właśnie czytałem o tym, że mówi, że to za wysoko, że ta drużyna tak naprawdę ma bilans 4-0, ale to jest kwestią tego, bo mieli przeciwników, jakich mieli. No i Stanford miało ich zweryfikować, a przyjechali i tak naprawdę wynik końcowy to 44-6. Te 6 punktów Stanford zdobyło w trzeciej kwarcie, gdy wynik był już ustalony praktycznie. No i tak naprawdę Waszyngton mógł wygrać to spotkanie do zera, mógł wygrać nawet to spotkanie jeszcze więcej, ale myślę, że ten wynik 44-6 też ostatecznie upokorzył gości, no i też ich postawił bardzo daleko w tej kolejce do playoffów.
Wydaje się, że już ta kolejka uciekła im bezpowrotnie, już oni nie dogonią tej pierwszej czwórki, co jeszcze warto podkreślić.
Jeszcze mamy cały listopad, pół października, znaczy właściwie to już cały październik.
No tak, ale pamiętam chyba, że ostatnio w playoffach Alabama chyba grała w playoffach z jedną porażką, a oprócz tego, no to mamy tylko 4 drużyny do wyboru, więc ciężko będzie chyba.
To jest bardzo dużo. Ale to warto podkreślić, no to być niepokonanym przez cały sezon to też trudne zadanie. Bo w każdej dywizji jest przynajmniej 2-3 zespoły, które dywizji konferencji, które mogą sobie nawzajem przeszkodzić.
No tak.
No jak to było na przykład z Oregonem i Stanford, bardzo często w ostatnich latach jedna drugiej sobie przeszkadzały przed awansem do wcześniej BCS, Championship Game, a teraz do playoff.
Dokładnie. Warto podkreślić, mówię, statystyki dwóch zawodników. Jeden po stronie Stanfordu to właśnie McCaffrey. Biegowo tylko 49 yardów, ale mam wrażenie, że te yardy sobie nastukał w czwartej kwarcie, kiedy już wynik był bardzo ustalony, a w pierwszych, pamiętam, kwartach no nie radził sobie zupełnie, chyba 14 yardów miał po pierwszej połowie, kilka więcej po trzech kwartach, więc no zupełnie nie grało to, co miało grać w tej drużynie. Defensywa nie potrafiła też zatrzymywać tych skrzydłowych Waszyngtonu. Szczególnie wyróżnił się tutaj Gaskin, który zdobył dwa przyłożenia 100 yardów. No i naprawdę świetnie grał. Coleman, dobre nazwisko, bo to samo nazwisko ma zawodnik Atlanty Falcons. Podobny styl, bo to też jest running back. 74 yardy, jedno przyłożenie. Gra świetnie. Też warto podkreślić, zapisałem sobie nazwisko Danielsa, tight end z Waszyngtonu. Co prawda, może w statystykach tego nie widać, że zagrał dobry mecz, ale świetnie blokował. Naprawdę robił takie bloki dla biegaczy, że było widać, że ten zawodnik po prostu zna swoją robotę doskonale i będzie potrafił wykorzystać swoje umiejętności maksymalnie, by ich rozgrywający, też grający świetny, świetny mecz, miał jak najwięcej czasu. Browning 15 rzutów celnych na 21, 210 yardów, 3 przyłożenia. No i warto podkreślić też to, że miał bardzo silną rękę i fajnie się oglądało, jak szukał tych swoich zawodników po trudnych rogach i wydaje się, że podania powinny być no, bardzo trudne do wykonania i dodatkowo jeszcze na wielkim stopniu ryzyka. On to robił dosyć pewnie. Tam nie było szansy na jakieś interception i świetnie się to oglądało. Mam wrażenie, że teraz po tym boomie takim, który nastąpił w lidze NFL, Od czasu ostatniego draftu, że Dak Prescott się świetnie spisuje, który też był wybrany w niższej rundzie. Jimmy Garoppolo też 2 lata temu też nie był wybrany bardzo wysoko, więc wydaje się, że tu też jest solidna opcja. To jest jeszcze młody zawodnik, ale solidna opcja dla drużyn NFL, które by szukały kiedyś jakiegoś quarterbacka chociażby na ławkę. To warto zwrócić uwagę na to nazwisko. Dobra, tyle o spotkaniu Stanford.
Jeszcze trzeba przypomnieć, że trenerem Waszyngtonu jest Chris Petersen, znany z Boise State i najsłynniejszy jego mecz to jest Fiesta Bowl z Oklahomą.
Tak? Dokładnie.
I w tym Boise State bardzo dobre wyniki robił. Chociaż no też rywali nie mieli jakichś wybitnych w konferencji.
No tak, no, ale już mówię, tutaj myślę, że mało kto się spodziewał, oprócz wiernych kibiców Waszyngtonu, że będzie tak łatwo. Ja liczyłem na wygraną Waszyngtonu, bo podobało mi się to, co robi się, co robi ofensywa Waszyngtonu, a znów miałem wątpliwości co do formy Stanford, bo oni już kilka razy się prześlizgnęli, nawet w ostatniej kolejce byli blisko porażki, a prześlizgnęli się jakoś to pasmo zwycięstw udało się im zachować, a wcale tak dobrze nie grali. Okej, jest tych spotkań naprawdę fantastycznych mnóstwo, ale zacznijmy, Grzesiek, od spotkania, które wybrałeś o godzinie 18. Na co mamy zwrócić uwagę?
O 18:00. Akurat nie ma takich meczy wyboru, dopiero o 21:30 się zaczynają ciekawsze spotkania.
To ja dorzucę, bardzo fajnie wygląda mi spotkanie Ohio State z Rutgers. Pamiętam chyba rok temu czy 2 lata temu Ohio State z nimi przegrali. Albo tak był bardzo, bardzo bliski wynik. Ohio State też nie wygląda tak aż bardzo, bardzo silnie. A warto obejrzeć też to spotkanie, bo Ohio co roku produkuje mnóstwo narybku do ligi NFL. W tym roku były to rekordowe wyniki, więc warto zwrócić uwagę, jak to będzie wyglądać. Fajną produkcję zawsze zawodników do ligi NFL ma też Uniwersytet w Miami. Zawsze oni mieli problemy, żeby to się przynajmniej w ostatnich latach łączyło z dobrymi wynikami w NCAA. Teraz mają całkiem niezłą serię spotkań. Grają z Georgia Tech, czyli też wcale nie najgorszy zespół. Będzie fajna okazja do weryfikacji. Mówisz, że prawdziwe smaczki, prawdziwe spotkania zaczynają nam się dopiero o godzinie 21:30, a więc co poleciłbyś na pierwszy ogień z takich dużych, dużych wydarzeń w lidze NCAA?
Tak, Tennessee Georgia. Z rana nie, wiadomość to to, że nie zagra running back Georgia Nick Chubb. Tennessee, jeżeli wygra, to dywizję East ma prawie w kieszeni, lepsze bilanse bezpośrednie Ma z Georgią i Florydą, a jedynie o co się martwić, to następne mecze z Texas A&M i Alabama, które to są drużyny z SEC West i mogą im powodować dwie porażki, co może im dość mocno przekreślić szanse na playoffy, ale no, zwycięstwo w dywizji to raczej nie powinno im to zagrozić. Floryda została pokonana i także jej długa seria wygranych, też bodajże 10 lub 11. I Tennessee przy zwycięstwie może się już meldować w finale dywizji SEC, ponieważ ekipy, które im zostały, są klasę dwie niżej i nie mają takiego potencjału co Tennessee. Georgia ostatnio przegrała dość solidnie z Ole Miss.
Aż chyba za mocno, bo wydawało się, że przynajmniej te spotkanie miałem jako jedno z tych, na które warto zwrócić uwagę, zakreślone w kalendarzyku, a tutaj tak naprawdę już chyba po pierwszej kwarcie, a już po pierwszej połowie to na pewno wynik był ustalony. No i Georgia ma po sezonie dokładnie.
No i lipa.
Mimo że
Znaczy, jeśli, sorry, że ci przerwę, osobiście to liczyłem, że Kirby Smart, coach, który był defensive coordinatorem w Alabamie, ich trochę lepiej ustawi.
no to fakt, no też się wydawało, że ten sztab jest okej, no ale wiemy, jaki jest. No i przecież to też dywizja jest jedna z najlepszych, więc zawodników, którzy by chcieli grać w Georgii, nie powinno brakować i ci trenerzy powinni wybrać odpowiedni narybek, ale no, wygląda to jak wygląda, a wygląda źle. Po prostu. Z Tennessee wydaje mi się, że może być podobnie. Kolejne spotkanie, które warto, no i dla mnie to jest spotkanie tygodnia, może spotkanie tego początku rozgrywek najważniejsze. Obowiązkowo trzeba zwrócić na nie uwagi właśnie też o godzinie 21:30, a więc Wisconsin, Michigan Wolverines. Trener Harbaugh zrobił fantastyczną robotę, no i wydaje się, że w tym roku ma naprawdę solidną ekipę, która może powalczyć nawet o zwycięstwo.
Niby mecz ważny, ale jeśli popatrzymy na kalendarz, to jeszcze jest długa droga. Wisconsin już za 2 tygodnie mecz z Ohio State, następnie ciężki wyjazd do Iowa, Michigan, pierwszy poważny rywal dla nich w postaci właśnie Wisconsin, później wyjazdy kolejno Michigan State, Ohio State, po drodze wyjazd do Iowa, więc zwycięstwo pomoże, ale na pewno nie zapewni jak wysokiej pozycji póki co, bo i tak jeszcze jest sporo meczy do rozegrania.
A defensywa Michigan Wolverines no chyba jest jedną z najlepszych, z najlepszego sortu w lidze. Co dalej?
Co dalej? North Carolina, Florida State, to tylko parę słów powiem, ponieważ Florida State będzie musiała sprostać kolejnej ważnej ofensywie. Louisville zagrali słabo w defensywie, a North Carolina może nie jest teraz ten sam poziom, ale Też grają bardzo szybko i mają kim zdobywać punkty. Ostatni mecz obie ekipy zagrały w 2010 roku i ten mecz wygrała Północna Karolina, a Florida State dzisiaj walczy o życie, bo porażka wyklucza ich z dalszych szans na playoff. Co ciekawe, jeszcze mają szansę.
To są spotkania, które też pokazują tak naprawdę, jak dużą głębię mają te składy, bo tam najlepsi zawodnicy już podchodzili. Czas szukać nowych gwiazd. Najlepsza drużyna NCAA do tej pory, Alabama, w tym tygodniu ma łatwiejszego przeciwnika.
Tak, Kentucky no bardzo im też nie zagrozi, ale Alabama i tak musi wystawić pierwszy skład zapewne. Nick Saban raczej takich rywali nie lekceważy, o czym często wspominał w mediach.
Spotkanie też o wielkim ciężarze gatunkowym będzie w Clemson. W końcu mamy spotkanie, które <laughs> fajnie nam pokaże potencjał też zarówno zawodników Clemson, jak i Louisville. Rozgrywający Clemson, mówi się, że to jeden z wielkich kandydatów do Heisman Trophy, a defensywa Louisville no robi w tym roku naprawdę wielkie rzeczy. Spotkanie chyba główne, jeżeli chodzi o rozgrywki w tym tygodniu. O 2:00 w nocy, co prawda, ale chyba warto będzie poświęcić noc na ten mecz. Co nie, Grzesiek?
Tak, mecz Louisville-Clemson, najważniejszy mecz póki co dla obu ekip. Louisville czeka mecz na koniec sezonu z Houston, który jest non-conference, więc jeśli nie będą mieć wpadki, to wygrają konferencję ACC, no znaczy dojadą do meczu finału konferencji, czyli dywizja raczej byłaby zapewniona. Clemson ma po drodze jeszcze mecz z Florida State i taki trochę mecz pułapkę w Bostonie przeciwko Boston College za tydzień, a Boston College nie nawet dobrej defensywy i nie jest to mecz w sobotę, więc mogą mieć troszkę ciężko. Zwycięstwo w tym meczu daje poważne szanse na bycie w czołówce rankingu przez długi czas i ewentualne szanse gry przy jednej porażce na postseason. Oczywiście obie ekipy jeszcze będą miały mecz finału konferencji. Gwiazdy rozgrywające obu ekip, w Louisville jest to Lamar Jackson, ogólnie odpowiedzialny za 25 przełożeń, 1330 yardów podaniowo, 526 biegowo. Póki co, gdyby dzisiaj rozdawano nagrodę Heismana, to pewnie by wygrał z dużą przewagą. Clemson jest to Deshaun Watson, znany chociażby z ubiegłego sezonu i z playoffów, i czy nawet meczu z Alabamą. Jak ktoś bardzo nie śledzi, to z finału można obejrzeć jeszcze raz.
I wydawało się wtedy, że poprowadzi Clemson do zwycięstwa, nie?
Louisville, no mecz, jak to mówi klasyk, liczyły się detale, sidekick.
Dokładnie. Naszego rodaka, co ciekawe, Adam Griffith no, zaskoczył defensywę, raczej na polecenie Sabana, ale to nie zmienia faktu, że wykonał go świetnie, zaskoczył Clemson, no i przez to odwrócili cały mecz.
Clemson było dość mocno krytykowane po meczu z Troy Trojans. To nie jest jakiś bardzo wymagający rywal, ale dość lekceważąco podeszli i wygrali bardzo niedużą przewagą. To samo z Auburn jeszcze w mediach pisano, że też nie pokazali wszystkiego. Faworytem meczu bukmacherów jest Louisville.
No, zobaczymy. Ciekawy mecz. Jakby komuś brakowało futbolu jeszcze po tych spotkaniach, to warto przełączyć się na końcówkę meczu Arizony z UCLA. Tam mamy bardzo ciekawych prospektów w UCLA. Spotkanie odbędzie się na obiekcie Rose Bowl. Wydaje się, że tutaj też dużej przewagi raczej UCLA możemy się nie spodziewać. W ostatniej kolejce przegrali bardzo pechowo, ale wydaje się, że to też będzie całkiem ciekawe spotkanie na zakończenie. Okej, myślę, że omówiliśmy wszystkie spotkania, na które warto zwrócić uwagę. Dziękujemy za wszystkie lajki, udostępnienia, subskrypcje i komentarze. Był z Wami duet Karol Potaś.
I Grzegorz Kowalski.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Oprawa dźwiękowa Pick Six została przygotowana przez Studio Nagrań Dźwiękowych Armata www.armata.pl i lektora Daniela Pachelskiego daniel@pachelski.pl.